Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj z tunelu, ale odcinek nie będzie w tym razem o pomidorach, nie będzie o cebuli i uprawie współrzędnej. Będzie o ściółkowaniu. O ściółkowaniu, jak widzicie, u mnie jeszcze nie jest wyściółkowane. Powiem Wam, czym będę w tym roku ściółkował, dlaczego to robię i jakie to przynosi korzyści. Więc jeśli ten temat jest dla Ciebie interesujący, to pozostań, obejrzyj ten film do końca. A teraz do tematu. Jak widzicie, odkryta ziemia jest przesuszona, zaczynają wyrastać chwasty. W ogóle wygląda to mało atrakcyjnie. No i ja takiej postaci ziemi nigdy nie zostawiam w tunelu. Zawsze ściółkuję. Ściółkuję słomą, ściółkuję trawą. W tym roku będę ściółkował skoszoną trawą. W zeszłym roku ściółkowałem słomą. Po uprawie przekopałem tą całą ziemię. Słoma mi w podłożu zrobiła ładną próchnicę. Więc w tym roku trzeba wyściółkować czymś innym, żeby wzbogacić ten skład mineralny ziemi. I w tym roku będę ściółkował trawą. Dlaczego w ogóle polecam ściółkowanie? Jak zapewne wiecie, w tunelu, czy też uprawie w gruncie ogórka, w ogóle te porady są też i do tunelu, też do ogórków, do pomidorów w gruncie. Ja ściółkuję z bardzo prostej przyczyny. Po pierwsze, ogranicza to wyrastanie chwastów. Jeżeli do ziemi nie dojdzie słońce, to wzrosty chwastów są bardzo ograniczone. Pomimo tego, że chwastu rośnie wszędzie, nawet na kamieniu, do wzrostu potrzebują słońca. A jeśli my wyściółkujemy, to ten dostęp tego słońca jest ograniczony. Druga rzecz i chyba jeszcze bardziej ważna, ściółkowanie ogranicza parowanie wody. Wiem, że wiele osób się ze mną nie zgadza, więc proszę spójrzcie na borówki, czy też inne rośliny kwaśnolubne. Tam, szczególnie przy borówce, gdzie system korzeniowy jest bardzo płytko, ściółkowanie jest podstawą, ponieważ borówka praktycznie korzenie ma równo z gruntem, może delikatnie głębiej, ale większość korzeni jest równo z gruntem. Dlatego jeśli byśmy jej nie wyściółkowali, to borówki bardzo szybko zaczną usychać. I tak samo jest z uprawami, czy tamtymi pomidorami, co są posadzone tradycyjnie, czy w donicy. W donicy też można wyściółkować tutaj.
To bardzo dobrze przytrzyma nam wilgoć w ziemi, o której może teraz tak nie wszyscy pamiętają, ponieważ jest dość mokry rok, ale w zeszłym roku z utrzymaniem prawidłowej wilgotności podłoża był bardzo duży problem. Wiem, że też mieliście takie problemy, ponieważ dostawałem dużo od Was pytań na ten temat. Wtedy właśnie polecałem wyściółkować tunel, wyściółkować uprawy. Ja też w zeszłym roku ściółkowałem cebulę, ściółkowałem buraczki. Praktycznie wszystkie uprawy, jakie miałem, były wyściółkowane. W ten sposób ograniczałem parowanie wody i utratę tych składników mineralnych, które tutaj dostarczałem. Spójrzcie, tak wygląda moja cebula. Również jeszcze w tym roku nie wyściółkowana. I ściółkowanie pomaga jeszcze w jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie ogranicza parowanie nawozów, które my podajemy. Nie mówię tutaj oczywiście o nawozach granulowanych, które możemy rozsypywać, ale chodzi mi głównie o nawozy, które podajemy w płynie, czyli gnojówki z pokrzywy, gnojówki ze skrzypu, z wrotycza. No praktycznie z czego byśmy nie zrobili, to ściółkowanie ogranicza parowanie. Szczególnie nawozy azotowe są bardzo wrażliwe na, właśnie wrażliwe, mają taką tendencję, że azot bardzo szybko odparowuje z gruntu. Dlatego pokazywałem Wam na jednym z filmów o cebuli i czosnku, że zruszam tutaj ziemię, wlewam gnojówkę z pokrzywy i ją przykrywam ziemią, żeby ograniczyć jej parowanie azotu do atmosfery. Taką samą zadanie ma ściółka. Dodatkowo trawa, żeby wyrosnąć, ona pobierała dużo materiałów z gruntu, dużo składników pokarmowych, dużo składników mineralnych, które są po prostu w tej roślinie. I gdybyśmy to wyrzucili, czy do odpadów bio, czy to do... po prostu byśmy się pozbyli. Te wszystkie składniki, które trawa pobrała, byśmy się pozbyli. A tak jak położymy, proces przemiany tej trawy po prostu spowoduje, że to będzie wszystko oddawane do ziemi. Wszystko wróci z powrotem. Ta cebula, pomidory, ogórki, cukinia, co wyściółkujecie, będzie po prostu te składniki pokarmowe sobie cały czas pobierać. To, co zostanie, bo wiadomo, wszystko Wszystkiego nie jesteśmy w stanie zrobić, żeby wszystko to, co wyłożymy na ściółkę, było przerobione i wykorzystane. Nie martwcie się tym, jeśli Wam zostanie sucha trawa nawet już, przekopcie ją. Przykopcie ją jesienią, jak już będziecie mieli puste poletka, będziecie mieli pusty warzywnik, będziecie mieli puste zagony. Jeśli ktoś ma zagony, w których przekopuje, to wiadomo. Jeśli ktoś ma zagony no-dig, weźmie 2-3 cm warstwę kompostu i to się wszystko przerobi <clears throat> i wzbogaci tym samym glebę, którą ma w zagonie. Te wszystkie biegi po prostu spowodują, że straty wody, nawozów, wzrost roślinności niechcianej, czyli zielska, są o wiele mniejsze i przez to raz, że my mamy mniej pracy w ogrodzie, które możemy poświęcić na jakieś pasje, ale też po prostu odbije się to dobrze na naszych warzywach, na naszych uprawach. Tu Wam jeszcze szybko pokażę. Spójrzcie, jak wygląda cebula ozima. Ja już tej cebuli nie będę ściółkował, tylko ją odchwaszczę, ponieważ ona już jest na bieżąco brana do kuchni, do konsumpcji. Ale tak jak tutaj macie papryki, spójrzcie, tutaj się już zawiązują pierwsze. I tutaj potrzeba ściółki, żeby po prostu ta wilgoć jak najdłużej się utrzymywała. Ja mam tutaj ziemię nie za dobrą, tu jest w większości piach. Spójrzcie, tutaj się zrobiła teraz skała. A gdyby tu była ściółka wyłożona, by to się nie stało, ponieważ ona by utrzymała wilgoć w podłożu. Dlatego ja uważam, że ściółkować należy. Za chwilę biorę się do koszenia trawy. Będę ściółkował tunel. Mam nadzieję, że Was też przekonałem do tego zabiegu. Jeśli tak, to napiszcie to w komentarzach. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wrócicie, żeby oglądać kolejne. Będziecie oglądać te, które już są opublikowane, nagrane. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne seanse. Na razie, cześć.